I ja siemanko, z tej strony czyli Desprenix, a my dzisiaj odwzorujemy piosenkę Bambika, czyli Team X7, a nie Team XD. A więc no, my już lecimy. Patrzą na mnie gracze i ciągnę działko, mam to nos, też tego banano. Banan to król, się mam banana, nie masz skina, już winowa, Bambi Obama, jestem mistrzem, będę ciągnęła żeby i uciekam tylko wtedy, jak startuję rakiet. Jak filmów barety, ja dostaję, że wtedy Bambi gracze popełniają błędy. Sigu synem wiesz, w komentarzu każdy zawsze przecież jest. Ty wiesz, co robi montaż, zawsze sześć i nie zapływa pobita jest. Ten sezon to wielki, siódme pingwinki, co nowe rośnie, wszystko to samo jest. Łowimy rybki, walimy w przyciski. Nowy sezon jest słowo Avengers. Jestem już dobra profita. Nie znaję, czy mam dużego skilla. Sam Sambika, taka Ameryka, że już gubię się w editach. Na mieście wołam nas krzykiem. Kasa serca bikiem. Po wrażenia wracamy na chatę, no i sobie pogą wszyscy chcemy sałatę. Ha, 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 już chapter 1, to jest chapter 2. Ja co wasze lagowane gramy, mamy masę skinów, a default pack. Wiesz, co gra ten meczyk, wiesz, co gra ten meczyk. Hero Black Knight pierwszy, jestem jedynym następny already. Zanim kili, pyto kocny, bliżej przepilki, kiedy mi się nudzi, ja tylko robię miksikiem siemkami, wait, already, ready. Mam skina wielkiego za przecież wcale robię, no się to buduję jeszcze rampę, oni cisną dramę, pójdź młody trap, jestem a ciebie ogląda babcia. Najstarszy składzie, masz szef. Przynajmniej nawet te, nie mam czasu na gry bez C. Oni mówią, daj broń, mamy na C i włączam rato, bo to wygląda mocno, wtedy siebie i chwalę się ich dużą mocą. Hero Black Knight, wybieram skina. Jeśli chcesz przyjść, to wysiągnie, przegrywaj. Jeśli chcesz przyjść, to wysiągnie, przegrywaj. Żadnym broń maszyna idzie bananina, nie pikolina, robi sowina, idę po trawę i słuchaj wszystkim kina, ha. Nagrywam film lerki, 7 sekund lecę sobie autem do setki. Mamy żółte skineczki, znowu bananowe skineczki, yeah. Sigu, sigu, wjeżdżam na grubo fizycznym beszyk, yeah. O, jadę, <laughs> jestem jak Bambo, to jadę z Lambo, ty tańczysz szambo, yeah. O, jadę po bicie, a grzygom na szycie, wy o tym marzycie, yeah. O, ale nie, tu banan nie zginie, a fejma nie minie, yeah. O, no i słuchajcie.
Nie chcę nic mówić, ale po prostu. Ja w ogóle jakby nauczyłem się tego trochę, nie? Ale chodzi też o to, że no, nominuję tak. Norki, Igores Games i tyle. Macie 72 godziny na nauczenie się tego, jeśli nie będzie to w 72 godzinach, no to spotka was taka kara, której byście nie chcieli. No. Ale no co, ja się z wami żegnam. Jak były, wiem, że były błędy, ale no w ogóle, że ja coś zaśpiewałem z tego, to jestem ze siebie zadowolony, a więc proszę się nie śmiać w komentarzach Norki, bo i tak sam będziesz musiał to śpiewać. S.